Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Nastał dzisiaj wielki dzień, wielki dzień, bo dziś w końcu odgrodzimy się od naszych sąsiadów. Wiem, że w komentarzach pojawiało się dużo pytań, co my chcemy zrobić i dlaczego nie mamy płotu, i dlaczego nasz sąsiad ma płot, a my go nie mamy. <laughs> Bardzo Was to intrygowało. Część z Was wie, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Po prostu my chcieliśmy tutaj na naszej działce zrobić sobie ogrodzenie naturalne z jakichś roślin i pierwsze pomysły były takie, żeby kupić szybko rosnące rośliny, które kwitną, które będą nam tutaj dodawać koloru do tego naszego ogródka. Ale wszystko, co znaleźliśmy, okazało się, że będzie rosnąć za długo, więc zastanawialiśmy się po prostu nad zrobieniem płotu. Ale tak jak widzicie, w naszym miejscu tutaj, przy polu golfowym, nasza spółdzielnia mieszkaniowa życzy sobie, żebyśmy używali tylko takich płotów, czyli takich typowo przezroczystych, które tak naprawdę tylko ogradzają naszą posiadłość, ale nie zapewniają nam prywatności, więc trzeba coś posadzić, tak jak tutaj też sąsiad zrobił. No i szukaliśmy roślin, szukaliśmy różnych, jak wiecie, kupiliśmy kamelię i chcieliśmy kameliami się odgradzać, ale potem okazało się, że one będą za długo rosnąć, więc szukaliśmy innych roślin. I każda taka, która nam się podobała i mogłaby rosnąć dużo szybciej, po prostu rozmiar, w którym można było je kupić, był na tyle mały, że i tak musielibyśmy czekać na dorodną roślinę jakieś 4 lata, 5 lat. No i w rezultacie co? Zdecydowaliśmy się kupić tuję. Pospolitą tuję, którą mamy wszyscy w Polsce i którą sami się, większość z nas się odgradza od innych sąsiadów. No i taki my stwierdziliśmy, że nie będziemy już kombinować i po prostu jedziemy po tuję. Jedziemy właśnie po drzewka do naszego ogródka, ale sytuacja jest wyjątkowa, bo jedziemy truckiem, pick-upem, takim bardzo nowoczesnym, z naszym kolegą, który zgodził się nam pomóc w przewiezieniu tych drzewek, bo drzewka będą dość duże. Ale właśnie, o co chodzi? Jedziemy tym pick-upem i okazuje się, że ten pick-up jest po prostu maszyną <laughs> tak nowoczesną i tak wygodną, czego się zupełnie nie spodziewałam, bo chyba sobie inaczej wyobrażałam traki, pick-upy i jakoś tak nie do końca Zdawałam sobie sprawę, że na przykład będziemy mieli tyle miejsca. To jest w ogóle jakiś szał totalny. Cały samochód naszpikowany jest elektroniką, ma nawigację, to jakby jest dość oczywiste, ale sam ekran jest dość duży. Dodatkowo pewne informacje wyświetlają się bezpośrednio na szybie przed kierowcą. Będzie mi ciężko pokazać, bo słabo to widać z mojej perspektywy. Musiałabym siedzieć za kierownicą, żeby móc Wam to pokazać. Informacje, które kierowca może widzieć na szybie, to limit prędkości, prędkość, z którą jedzie samochód, nawigację i chyba to wszystko.
Tak.
Dodatkowo mamy tutaj takie fajne lusterko tylnie, które pokazuje, połączone jest z kamerą, która zainstalowana jest z tyłu i pokazuje nam bezpośrednio obraz z tyłu drogi. Jakie jeszcze tam bajery były?
Można podnosić samochód, opuszczać, jakiś tam asystent, by nie wjechać w tą osobę, która przed tobą jedzie, tutaj jakieś, wiesz, różne inne cuda, nie?
Poczekaj.
No i plus to jest taka prawdziwa terenówka, więc można wjechać.
O. No i do tego wszystkiego oczywiście ma wielką pakę z tyłu. Także siedzimy sobie tutaj bardzo wygodnie, no i jedziemy po drzewka, które mają mieć około 6, 5-6 feet wysokości, czyli będą dość wysokie faktycznie i nie przewieźlibyśmy tego niczym innym jak właśnie takim truckiem. Także no super, że mamy takich znajomych i że możemy skorzystać z pomocy, bo no jest to dodatkowa dla nas atrakcja siedzieć w takim super pojeździe. No i móc skorzystać po prostu z przyjacielskiej dłoni. No i jesteśmy. Wszystko musimy zrobić dość w dużym pośpiechu, bo okazuje się, że zamykają. I po prostu musieliśmy zapłacić z góry i teraz wybieramy drzewka.
To? Nie. O, this one.
Tylko, o tam, ja.
This one's great. Oh, okay. You got it?
Zobaczcie, jakie one są wielkie. Wow. No
Our hand cart will do wonders for us back there.
to chyba jest największe z tych wszystkich, które teraz wzięliśmy. Wow.
You got it? And we get up there?
They are huge. Proszę bardzo, tu jest taka nóżka jeszcze.
Awesome.
Woohoo! O, wow. No to mamy trochę lasu. <laughs>
Już poczekaj, 2 minuty.
What's the rush? Neon lights will be glowing every night in the city, always the same.
A jednak inna technika. Położyliśmy drzewka i teraz będziemy je przykrywać.
I appreciate the help on it.
Pan nam doradził, że tak będzie im zdecydowanie lepiej.
I really do. I got a couple of straps, so these are the longer ones. Pull it on the back corner, down below the ring.
To jest hak. Można coś tu przyczepić do niego jeszcze.
Let me know when you're ready.
At the bottom of the bed?
Albo na świnki.
At the bottom.
Giving up, playing dead, at least that's what you said. Camera lights, that's the game.
W międzyczasie pokażę Wam jeszcze trochę więcej tego pięknego samochodu.
So girl, give me a lesson too. I'll go do everything you do.
No, wygląda super. A jesteśmy swoją drogą na takiej plantacji roślinek, na której już byliśmy kiedyś, wcześniej, skąd kamelie braliśmy, bo tutaj koszt takich wyrośniętych roślinek, a właściwie to tych tuj, to 90 dolarów za te drzewka, a my zapłaciliśmy 80 dolarów za w sumie podobnej wielkości, tylko nawet trochę szersze. 80 dolarów za jedno, także chyba nie jest tak źle. No na pewno w internecie widzieliśmy, że takie drzewka kosztują ile? Już wam mówię, 130 za jedno. No to przyjechaliśmy, roślinki już są z nami, drzewka, a właściwie drzewiszcza, <laughs> bo są naprawdę dość duże. Jezu, one są bardzo duże. A przede wszystkim jak stoją na takim wielkim traku. Także zabieramy się za rozładunek, no i sprawdzimy, czy nie przesadziliśmy z tą ilością tych drzewek, bo mam wrażenie, że ich jest naprawdę dużo. Kupiliśmy w rezultacie 9, no i pierwsze idzie na miejsce.
Sit.
Rich miał taki fajny wózeczek, więc ekstra.
Not that you guys probably don't know what that is, but <laughs>
<laughs>
I know, but you need a hand.
<laughs>
Oh yeah, I need it over there.
Mm-hmm.
A mistake turns into a wonder here, makes everything better.
No proszę, to tak będą wyglądać. Tylko pójdą jeszcze niżej, no bo jak widzicie, są teraz w doniczkach. Ale myślę, że zapora, <laughs> naturalny płot będzie naprawdę fajną opcją tutaj i zapewni nam sporo prywatności. Cieszę się z tego wyboru.
So rain will disappear, makes everything better.
No, to naprawdę będziemy mieli tutaj zielony płot, ale fajnie. Super. Ale nas czeka dużo roboty teraz z sadzeniem tego. Ale super się cieszę. Okazuje się, że obliczenia Olka chyba były dobre i trzeba było wziąć 10. <laughs> No ale cóż, no jest 9 drzewek, więc będziemy musieli jakoś tak porozkładać, żeby to się nam ładnie tutaj porozrastało. No i co? I piwko teraz dla przyjaciela i jedziemy do Home Depot po ziemię, bo trzeba będzie sadzić. No dobrze, pora się wziąć do roboty. Troszkę odpoczęliśmy, pojedliśmy lodów. Teraz Hania pisze słówka ze szkoły, bo ma pierwszą kartkówkę w poniedziałek. A my, a właściwie to Olek <laughs> i ja może też mu jakoś tam pomogę, bierzemy się za sadzenie. Na początek Olek tutaj chce wyznaczyć linię naszej działki, bo ona niby jest znana, ale w praktyce ja mam wrażenie, że jest szersza niż mi się wydawało. Tutaj jest sznurek, który zaznacza teren naszej działki, więc będziemy sadzić drzewka tak w miarę, no tak mniej więcej troszeczkę się odsuniemy od tej linii i tutaj wzdłuż. Olek teraz układa roślinki tak, żeby było od najwyższej do najniższej.
No już taki będzie płot.
Mhm.
Bo ja co tyle będę mniej więcej.
No, tak.
O, się namęczę dzisiaj.
Jak tam radzi sobie mój profesjonalista?
Słucham?
Ja cię. Taka metoda.
No.
A czy tu jest 6 feet od tego, od domu?
No, 6,5 zrobiłem.
Okej. Ale szpech, tu gdzie nam najpiękniej wyrosła trawa i jest taka najbardziej mięciutka i najfajniejsza, będziemy musieli kopać <laughs> i sobie ją zniszczyć. Także, a w miejscach, gdzie po prostu jest nic, <laughs> klepisko, no to oczywiście potrzebujemy trawy. Także no pech, jakich mało. No a teraz powiem wam jeszcze, nad czym tutaj debatowaliśmy przed sekundą. Otóż oprócz tych drzewek chcemy zrobić jeszcze taką fajną pergolę, takie wejście i ja bym chciała ją obsadzić jakimś kwieciem ładnym, żeby było takie wejście do magicznego ogrodu, no bo tam jest magicznie, to i wejście powinno być magiczne. No i w związku z tym potrzebujemy też miejsce, w którym chcemy posadzić tego kwiata, winorośl, no coś tam, jeszcze nie wiemy co dokładnie.
I w miejscu, w którym ma wypadać ta pergola, idą kable, rury, no połączenia, generalnie wszystko. <laughs> No i problem, no bo jak to zrobić, żeby nic nie naruszyć i zaraz wam pokażę, o czym mowa, tylko musi mi tutaj przestać. Mowa jest o tym miejscu. Pamiętacie? Tutaj idą nasze regulatory do spryskiwaczy, które są tutaj, czyli tutaj też idzie rura. Tutaj idzie rynna sąsiada połączona z naszą rynną, która jest wkopana tutaj. I tu idzie ta rura, która odprowadza nam wodę, żeby nam tu wszystko nie stało. Więc jest <laughs> bardzo tu ciasno i ciężko znaleźć miejsce, w którym moglibyśmy tą pergolę wkopać. No ale z obliczeń wyszło nam, że prawdopodobnie tu będziemy mogli postawić sobie no, post, nie wiem jak to po polsku jest, taki pal, na którym wbijamy tą pergolę. Ona będzie sobie tutaj stać i pierwsze drzewko wychodzi nam, że musimy zasadzić w tym miejscu. A tu już potem całą resztę. Co pan Kruk słucha w trakcie roboty?
<laughs> Checks and Balance by BBC, nie, by The Economist. Czyli dzisiaj o Supreme Authority, czyli o tym, jakie decyzje podjął Supreme Court.
O czym dzisiaj?
No i o tym, jakie to ma wpływ na na przykład prawa w różnych stanach.
Co to znaczy Supreme Court?
No to jest
Na tym kanale mówimy po polsku.
Sąd Najwyższy.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Pierwsza łopata. O, pierwszy napotkany problem.
Coś tu jest?
A mistake turns into a wonder here, makes everything better. And heartache, so rare it will disappear, makes everything better.
Jej, mamy pierwszy placek trawy. Zachowany. Tam, tam.
Tu?
Tak. Elegancko.
No to trochę ściągnę i wkopiemy i będzie dobrze.
Tak. <laughs> Takim oto sposobem załatamy sobie działeczkę. <laughs> Masakra, że tak łatamy po prostu cały czas. <laughs>
Jesteśmy z Polski, oszczędzamy.
Mistake turns into a wonder here, Makes everything better. And heartache, so rare it will disappear. Makes everything better.
Ja patrząc na to, co Olek teraz robi, to mam wrażenie, że tam po prostu jest jakaś rura, nie wiem, jakiś olbrzymi kamień, coś, przez co nie powinniśmy, czym nie powinniśmy kopać. Olek mówi, że powinien mieć kilof, <laughs> żeby w tym kopać.
No, ludzie tutaj naprawdę kopią z kilof.
Tak?
Mhm.
Ja pierniczę.
No jak to chcesz inaczej zrobić? I tak głęboko trzeba iść.
O mamo.
Nawet więcej.
O mamo.
Inaczej to się w ogóle nie zrobią te korzenie.
Nie przyjmie.
Jeśli będę kopać jedną dziurę przez pół godziny, co jest optymistyczne, no to wychodzi mi 4,5 godziny, żeby to posadzić.
No.
Mogę nie zdążyć w weekend. No. No, takie są realia. Dobra, to nie działa za bardzo.
A jeszcze kilka słów odnośnie tui, bo domyślam się, że pewnie większość z Was albo część z Was nie będzie zachwycona tym pomysłem, bo tuje sadzi się wszędzie u nas w Polsce i wszyscy zawsze mówią: ojejku, i znowu te tuje, dlaczego te tuje, czy nie lepiej może jakiegoś cisa albo coś jodłę, albo generalnie inne drzewko, które mogłoby spełniać rolę żywopłotu, tym bardziej, że tuja jest trująca. To wiemy. I jak już zbrązowieje jakiś kawałek drzewka, to ona się nie odbuduje w tym miejscu i będzie dziura. Więc ja o tym wszystkim wiem, ale no niestety w tych miejscach, gdzie możemy kupić tańsze roślinki i większe roślinki już od razu, od startu, no to po prostu wybór jest bardzo skromny i te tuje przeważają. Właściwie to chyba nie widziałam tak naprawdę żadnej rośliny, którą moglibyśmy zasadzić, która miałaby taki wzrost jak ten, zamiast tui. Także no tuja po prostu wychodzi cały czas najbardziej korzystnie finansowo. Jest wiecznie zielona, można sobie ją przycinać jak się chce. Także w sumie chyba mimo wszystko nie jest tak źle. Myśleliśmy jeszcze mocno nad trawami, tym bardziej, że znalazłam takie piękne, wyrośnięte, bardzo wysokie, ale trochę za bardzo przestraszyłam się węży, bo my mamy tutaj w okolicy jadowite węże, a one trawy bardzo lubią i lubią się w nich zagnieżdżać. Także te nasze ozdobne trawy może posadzimy, ale przed działką, gdzieś w stronę pola golfowego, o tam za mną, żeby sobie tutaj pięknie powiewały na wietrze i tworzyły jakiś dodatkowy klimat i kolor. Natomiast no raczej chyba tutaj w ogródku ich nie chcemy. Takie są wstępne ustalenia, bo to wszystko <laughs> może się jeszcze zmienić. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, no i z tymi trawami jest też taki problem, że po prostu trzeba je przycinać i wtedy pozbywa się żywopłotu, a my jednak, no jak nie mamy płotu, to jakąś prywatność jakoś chcemy sobie zapewnić. Także no ta tuja wygrała w tych wszystkich za i przeciw. Sadzenie drzewek, dzień 20. <laughs> Żarcik. 2 godziny później byliśmy z dziećmi na spacerze. Zaczął padać deszcz i <laughs> Olek kończy kopać drugą dziurę. No po prostu masakra, jak to strasznie jest ciężko tutaj coś zrobić. Rozgrywka ziemia kontra Mazury. No 4 do 5. <laughs> Czyli 4 dni roboty, 5 drzewek posadzonych. Zostały nam 4 drzewka do posadzenia, ale Olek zrobił tam z tyłu jeszcze 3 dziury, także nie jest tak źle mimo wszystko. Powiem wam, że ta ziemia to jest po prostu jakiś koszmar totalny. Proszę, jakie Olek tu odwierty zrobił jeszcze w środku. Czegoś takiego nie widziałam wcześniej. To pierwsza taka dziura?
Nie, wcześniej też robiłem takie.
Wow.
Ale tym akurat takie głębsze i wcześniej robiłem niżej, a teraz sobie pomyślałem, że dobra, niech się tutaj też zakotwiczą.
Aha.
Nie wiem. Nie wiem, czy to będzie.
Tak sobie wymyśliłeś.
Tak sobie wymyśliłem, żeby nie wyrywało.
<laughs>
Myślę, że jak tam pójdzie w głębiej, no to będzie tylko lepiej.
Hello, hello. Ostatni moment, ostatni dzień, ostatnia godzina. Już 2 dziury gotowe na 2 ostatnie krzaczory. Także proszę bardzo, nasze piękne, zielone ogrodzenie.
Nasz pałacyk ogrodzony.
Tak. <laughs> To się dzieje naprawdę. Także idziemy wsadzić ostatnie 2. Let's do it.
No i proszę Państwa, mamy to po 5 dniach i 20 godzinach pracy. Mamy, nawet nie wiem, czy nie więcej niż 20. Na jedno drzewko wychodziło 1,5 godziny kopania, tak, Oleczku? W każdym razie udało się, zasadzone. Wydaje się, że jakby było trochę nierówno, ale to wszystko przez to, że krzaki są różnej szerokości i tak naprawdę dziury były dokładnie wymierzone tak samo, w sensie między jednym a drugim jest odmierzona dokładna odległość, chyba 30 inczy. No ale jak widzicie, trochę ma się wrażenie, że o, tutaj nie ma żadnej przestrzeni, tu jest, tu jest, ale no to tak jak to wszystko przez to właśnie, że te krzaczki są różnej wielkości. Ale zarośnie.
담담하게 너 무뚝뚝한 말투로 미안하고 고마웠다 말하네. 이미 알고 있단 듯 고개 끄덕였지만 아직 잡은 손을 놓지는 못해. 울어버리면 현실이 될까봐 참아보지만 같은 공간 속 서로 혼자인 채로 결국 눈을 마주보지 않는 우리 남이 됐겠지.